Ma widzowie, nagrywamy na YouTube'a.
Widzowie.
O kurczaczki mi pisze, że maksymalnie ten film może trwać 13 minut i 50 sekund, więc jest źle, w tyle nic nie zrobimy chyba. Dobra, ale
To jestem kolegi.
mój pieseł, może zyskam popularność z nim.
Tutaj?
Siemka Czy wy widzicie te oczy? Zobacz, jakie on ma straszne oczy, jak się mu ten tak zrobi.
Co?
Ale to chyba trzeba światłem też. Dobra, później zobaczysz.
Dzisiaj widzowie, tu jest
Tutaj jest mój szałas. Tu Ignasia.
w ogóle.
Nie wiem, po co on se marnuje patyki na jakiś głupi płot.
No bo chcę.
Spoko, ale tutaj ty... To jest... A, dobra, bo deszcz padał.
Mam latarkę włączoną.
Wyschnął. Okay. A więc idziemy pokazać wam miejsce z patykami.
Tak.
Wow, spoko niebo nawet. Ja ten stamtąd brałem rzeczy na szałas. I nie będę robił cięcia, żebyście też widzieli drogę, jak się tam idzie. Chociaż i tak nie wiem, czy wy mieszkacie tu, gdzie ja. <laughs> Albo mieszkacie ze mną.
To zabrzmiało mega. Tutaj kiedyś była moja stara baza.
Siema w ogóle widzowie. A, latarka! A to jednak ci świeci.
No teraz, bo sobie włączyłem latarkę i teraz
A wcześniej ci nie działało?
mam pomysł, co zrobili dla widzów. Ja to robię, mam latarki i tak włączone, więc ja się nie boję.
Idziesz do lasu?
No, chodź.
Nie gadaj.
Idziemy dzisiaj do lasu. Sorry, że tak nachrzaniam tą kamerką dziwniej.
Ej, a mama mówiła, że nie możemy.
Jedziemy. Puścicie.
Jak coś będzie na ciebie?
Mój kolega, nie?
Ej, ej, cho Ignaś.
Cały mój.
Pa!
Jezus.
Patrz.
Co?
Pa, Ignaś. Jak u mnie jest.
A jak u mnie?
Czarno jak pik.
Idziemy. Widzowie! Widzowie, 200! 200 łap w górę, bo jedno koło.
Nie, przesada.
Z dwa koła musi być po tym, bo ja się naprawdę boję. I to nie przesada.
Przesada. Nie, mogą mnie dobić. Ja jedynie pod jednym filmem mam tylko 100 lajków. Więc u mnie jest trudno. Ej! O! Jak ty mnie przestraszyłeś, bo tam zaświe...
Zaraz będziemy musieli pewnie to zjeść. Poczekaj! Okej! A! A co się stało? Chodź! Ignaś! Mój kolega to jest totalny szaleniec. Ej, teraz będą jaja. Słuchajcie. A! Kosmici mnie porywają! A. Chciałem, żeby były jaja i...
O Boże. Kosmici, kosmici.
To dopiero trwa 4 minuty, a już są. Co?
Kosmici nauczyli jeździć samochodami!
Nie mam siły już na bieganie.
Ej, patrz! Czerwone.
Ej, a dobra, wiesz czemu? Moja siostra się tak zapala.
Ej,
Ej, widzowie, słuchajcie. Kosmici! Dobrze, że to powiedziałem, bo są jaja. Cisza. Co? Czekajcie, cięć. Albo dobra, jeszcze nie, jednak nie ma cięcia. Dojdę jeszcze z wami.
Urban Explorer.
Chwila! Nie, działa mi. Ej, ale to moje dobre.
Mi nie, bo ja tam nie nagrywam.
Co?
Ja nagrywam na razie. Ja chcę wiesz co?
Zaraz będziemy nagrywać. Dziwny jesteś, jak coś. O Boże, zapomniałem, że deszcz padał, więc tam powinno...
Ej, moja też. Ej, wiesz co?
Dobra, robię cięcie. Wy... Zobaczcie, widzowie, tylko po prostu pokazuję, co sejemy. Polecam, przepycha. Czy ja... Dobra, nieważne, przepyszne jest to. Cięcie.
Dyn,
Zobaczcie, widzowie, co dostaliśmy picie. Ej, ale wiecie co?
dyn, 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 dyn.
Wiecie, czemu moja mama to kupiła? Bo ja sprzedaję lemoniadę z moimi kolegami, nie? I sprzedajemy i kupiła to, żebyśmy nie brali kubków. Więc jest super. Żegnam, widzowie, cięcie, ale zaraz pójdziemy do lasu, tak jak mój kolega mówił. O! Widzicie to? Widzicie to?
Rino.
Zjadłeś już? Też na wipiec.
Nie, bo ja jeszcze... Masz, Lino. A masz to... Ała! Znaczy nie boli, tylko polizał mi rączkę. Muszę ją umyć. Oby jak wrócimy nie było pszczoły.
Nastał ten moment.
Oby nie, oby nie.
Idziemy do lasu.
Czekajcie. Dobra.
Paweł.
Idziemy. A! Coś na mnie skapnęło, a to głupia kropla. Chwila, chwila. Nie, to kropla. Już myślałem, że coś złego. Zabijesz się, zabijesz się. No nie, bo śliska jest taka.
A tutaj Rino.
Nie kameruj. Nie, no. Spokój, bo może mu to przeszkadza.
Wstydzi się.
Nie no. Jak przez niego dostaniemy dużo like,
Boję się.
to przez Rina jakby. To wszystko. To dam mu tyle żarcia, że nie zje tego nawet w rok.
Ja się boję.
<laughs> Parino! Weź sobie, ale widzowie, najpierw idziemy tutaj. Albo nie, tam. Nie, tam.
Nie, tam.
<laughs> O! Gdzie cięcie było, nieważne czemu.
No. Wow. Widzicie to?
No to nie. Biegnijmy tam! Widzowie, będą jaja teraz. Może mi się uda. Kosmici mnie porywają! Pomocy! Kosmici mnie porywają! Kosmita cię goni! <laughs> To jest niezła zabawa.
Dobra, chodź do lasu. No, ale teraz widzowie idziemy naprawdę do lasu.
Ej, widzowie, będą jaja, będą jaja.
Teraz ta głupia nas już nie wystraszy. Teraz naprawdę.
<laughs> Nie, dobra, sorry.
Teraz naprawdę idziemy na Urban Exploring.
<laughs>
Dobra. Ja też oglądam.
Ej, bo to już trwa 9 minut, jeszcze 4, znaczy 5 minut i niestety koniec, ale będzie kolejny film. Od razu po tym. Totalnie, serio. Sorry.
Cały mój stary, mój kolega, nie?
A ty czasami nigdy nie pierdziałeś? Nie, nie, nawet pierdnął na mnie ten głupi smród.
To jest psiarnia.
Widzowie, współczujcie mi, jak na mnie bąka napuścił. Cuchniało mocno.
Słyszycie? Widzowie, ja wam mówię, ściście sobie, bo to jest naprawdę głośno.
A! Uciekaj! Co? Nie! Chociaż odpoczniemy! Cięcie, widzowie. Dobra, odpoczęliśmy. Idziemy. O co? Idziesz? Szybko.
No.
Zaraz nagrywamy kolejny. Tylko pójdziemy na taras i wrzucę ten i nagrywam kolejny od razu po sekundzie. Serio. Będzie pitka.
Po 2 sekundach albo 5 minutach, bo ja muszę odetchnąć.
Nie.
Dawid, ale teraz się nie wygłupiajmy może. Na serio idźmy w las.
No. Nie wiem.
Ja na serio chcę i pójdę bez ciebie.
Spoko.